Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam wybór produktów, które mogą stać się Waszymi nowymi ulubieńcami. Nie chcę od razu zdradzać, co to jest, ale uwierz mi, jest wiele do odkrycia. Zostań z nami do końca piosenki przewodniej.
Numer cztery. Ten dozownik do płatków śniadaniowych jest przeznaczony do przechowywania do zero przecinek pięć dziesiątych kilograma suchej karmy. Utrzymuje świeżość i aromat żywności nawet przez czterdzieści pięć dni. Każda wydana porcja to około trzydzieści gramów. Struktura jest nietłukąca i odporna na zarysowania. Jego wymiary to czterdzieści trzy centymetry wysokości, trzydzieści trzy centymetry szerokości i dwadzieścia centymetrów głębokości. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer trzy. Jest to dozownik z podwójnym pojemnikiem, z których każdy zawiera około pięćset gramów suchej karmy. Przy każdym obrocie pokrętła dozuje około dwudziestu ośmiu gramów suchej karmy. Zapewnia wygodne przechowywanie i kontrolę porcji suchej karmy. Jego zadaniem jest zachowanie świeżości i smaku żywności. Pojemniki są nietłukące i odporne na zarysowania. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer dwa. Wysokiej jakości pojedynczy i podwójny dozownik do płatków śniadaniowych dostępny w kolorze czarnym i białym. Dzięki przezroczystym powierzchniom można zobaczyć poziom zbóż. Każdy kanister zawiera pięćset trzydzieści trzy mililitry suchej karmy i został zaprojektowany w taki sposób, aby zachować świeżość i smak karmy. Przy każdym obrocie pokrętła dozownik zawsze wydaje stałą ilość około dwadzieścia osiem gramy. Jest odporny na zarysowania i nietłukący. Jego wysokość wynosi trzydzieści jeden i pięć dziesiątych centymetra, a szerokość trzydzieści cztery centymetrów. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer jeden. Jest to biały, dwubelkowy dozownik do płatków śniadaniowych, idealny do domu i hoteli. Jest bardzo praktyczny i pozwala zachować świeżość i aromat płatków śniadaniowych. Jest bardzo łatwy w użyciu, wystarczy umieścić miskę pod dozownikiem i przekręcić pokrętło. Każda miska może pomieścić około pięćset gramów płatków. Nadaje się również do suszonych owoców i innych drobnych przekąsek. Jego wymiary to około trzydzieści dwa i pięć dziesiątych na dziewiętnaście na czterdzieści jeden centymetrów. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu.